Witam serdecznie. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak zrobić maseczkę ochronną na twarz bez użycia maszyny do szycia. Do jej wykonania użyjemy materiałów, które zapewne każdy z nas ma w domu. Do zrobienia takiej maseczki potrzebować będziecie
Kawałek materiału. Ja znalazłam w swojej szafie kawałek starego bawełnianego obrusu, ale Wy możecie zrobić z materiału, jaki Wam odpowiada. Szablon do odrysowania, igłę i nitkę, nożyczki, gumki oraz długopis.
Ja do mojej maseczki użyłam dwóch cienkich gumek do włosów, ale przygotowałam dla Was listę rzeczy, z których takie gumki można odzyskać. Są to na przykład
ramionczka od staników, majtki, spodnie od piżamy, teczki na dokumenty lub notesy biurowe, gumowe sznurki w sportowych kurtkach i polarach. W najgorszym przypadku, gdy nie uda Wam się znaleźć żadnych gumek, użyjcie sznurka.
Ok, w takim razie przechodzimy do wykonania naszej maseczki. Na samym początku musimy odrysować szablon na naszym materiale. Przygotowałam dla Was wersję P D F. Link jest dostępny na dole w opisie. Możecie go wydrukować lub przerysować prosto z ekranu.
Odrysowujemy nasz szablon i wycinamy. Aby uszyć jedną maseczkę, potrzebujemy cztery kawałki materiału w kształcie szablonu. Bierzemy dwa kawałki szablonu i zszywamy im tylko brzuszki. To samo robimy z drugą parą. Rozkładamy nasze maseczki i przykładamy do siebie tak, aby z dwóch stron była widoczna ta strona, którą chcecie schować, czyli lewa strona. Kolejny krok to ręczne obszycie dookoła naszej maseczki. Pamiętajcie, żeby zostawić lukę, ponieważ przez nią musimy wyciągnąć nasz materiał na prawą stronę.
Formujemy maseczkę i zszywamy naszą dziurę. Nie przejmujcie się, że to ostatnie zszycie nie do końca wygląda tak, jak powinno. Sami zobaczycie, że jeżeli przyszyję nasze gumki, to tego nie będzie widać. Efekt końcowy prezentuje się tak.
Udostępnijcie ten filmik swoim znajomym, tak aby oni też mogli przygotować dla siebie takie maseczki ochronne. Dziękuję Wam za poświęcony czas. Widzimy się już za tydzień w niedzielę. Bye!